Dzisiaj w stronę Albanii. Pato podróż. I jesteśmy w Vegas. Krowy wszędzie. Elo mordo! Przejechaliśmy. <laughs> No i poszedł, papa.
Pa, dziadzia.
A my ruszamy właśnie dzisiaj w stronę Albanii. Katowice. Tam będziemy łapać. Tutaj. No i zobaczymy. osiemset kilometrów mamy, także powinniśmy dać radę w jeden dzień. No i właśnie, jesteśmy teraz w lesie pod Grudziądzem, dlatego że poddaliśmy się i czekamy na BlaBlaCara. Przejechaliśmy jakieś sto dwadzieścia kilometrów przez siedem godzin. Nie zatrzymywał się przez dwie godziny pod Grudziądzem nikt na wjeździe na autostradę i po prostu no, nie było sensu dalej e, czekać i kombinować. E, jest BlaBlaCar, chłopak po nas zjedzie z autostrady, odbierze nas tutaj. E, no i odpoczywamy, bo no nie mamy pomysłu, co możemy więcej robić. Sylwia leży. Tak no. Zobaczymy się w Katowicach. Znalezisko w lesie.
Siema, przysmolona ważka.
Ostatni lot w życiu.
<laughs> Coś ją przyfajczyło.
Ej, fajnie, bo można obejrzeć ważkę na żywo jak w jakimś muzeum. I się jak świetnie się zachowała, co? Masakra. Ciekawe, co jej się stało. Może leciała i dostała z szyby. Przyjechał nasz kierowca. Bartek, a z kimś jedzie. A my dotarliśmy już prawie pod Czeladź. Bartek odjeżdża. Ekstra kierowca, polecamy. Smażalnię ryb i wędzarnię krewetka we Władysławowie. A my się udajemy tam nad wodę, tylko tam w ogóle jest jakaś akcja, jest jakiś nie śmieć, teren prywatny. No zobaczymy, może się przebijemy.
Wow, ale świetne miejsce jest tutaj. Wow. Patrzcie, jaką mamy świetną miejscówkę na dzisiaj. Znaleźliśmy ją w minut jedną.
Trzy.
Naprawdę. Tam jest zachód przepiękny, tam są ludzie i są paralotnie. To są paralotnie? Chyba tak.
Motorotnie chyba, bo z motorem.
Skuterki, krosy. Jest przepięknie czysta woda. Zobaczcie w ogóle, jaka ta woda jest czysta, nie? To jest dla mnie niemożliwe. Super. To jest to.
Pomachał mi.
Piękne miejsce. Udało nam się dzisiaj mega, nie? Naprawdę coś niesamowitego. Piękne miejsce. W ogóle tam tu z chęcią został dłużej, nie?
<laughs> Jutro.
Ale jutro jedziemy na Albanię. Czekamy jeszcze, żeby się zrobiło trochę ciemniej. Rozkładamy namiot, ale w tym czasie pierw wejdziemy do wody.
O, nie, chyba nie wejdziemy.
Co, zimna?
Lodowata.
Oj, może rano na orzeźwienie.
Nie, może nie. <laughs>
No to może dzisiaj nie, ale zbieramy drzewo na ognisko. Mamy ogarnięty, tam jest taka połamana brzoza. Z tamtej strony widzieliśmy, jak szliśmy, żeby nas komary nie zjadły, musi być dym. A tam widać jeszcze jest taka większa plaża. Ale tu będziemy lepiej schowani.
Ale mroźna.
Fajnie, fajnie. Mega, to ja też wejdę szybko, jak mogę.
No dawaj, ale ja naprawdę.
No coś ty, to jest mroźna woda?
No.
To jest woda do wykąpania. No jaką byś chciała mieć wodę w jeziorze i w...
No, na pewno.
To jest początek czerwca, no.
Nie, jest bardzo zimna, jest tylko.
Mega. Super, fajnie. Tutaj przygotowujemy wodę na zupkę chińską. Będziemy rąbać. Jest ognisko elegancko. O, nic nie widać. I woda. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Anno Gulaszowa.
Łukasz, ale musisz tam ten papierek.
Ej, bo tu jest ten papierek jeszcze.
No nie wysypuj tak.
Kurna.
Trzymasz go?
Nie wiem.
Dobra.
Jest jeden papier?
O, o Jezu, nie mam ręki.
Padł mi. <laughs> Kurna, stopił mi się.
Jest pla- wykrzywił się.
Dobra, sypiemy.
Jest.
Nowy dzień. Dzień podróży numer dwa. O, taki mamy widoczek z namiotu. Elegancko. Jeszcze mokre wszystko. Kapie z namiotu. Ale nas tak przygało dzisiaj. Znaczy się ciebie, nie? Jeszcze czasu. Ja to jeszcze w miarę wytrzymałem, bo miałem cieplejszy śpiwór, ale było ogólnie zimno. Dziwne. Od wody pewnie.
Zazwyczaj jak się rozbijamy gdzieś na dziko namiotem, to szukamy zbiornika z wodą, żeby móc sobie umyć naczynia. Albo wejść do wody, tak jak Łukasz. Jak dla mnie jest za zimna, ale Łukasz wbija. No wejdź głębiej, taki cwany jesteś.
O, bo będę mokry cały. W ogóle tu jest tak płytko, że tam można iść, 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 iść i człowiek się nie zanurzy.
Trochę zimne. Kolejny dzień, kolejny autostop. Kopiemy na przystanku autobusowym dzisiaj. Na Katowice. Byliśmy na ostatnich zakupach w M jeden, tam dokupiliśmy kartusz, książkę, no i mamy przerwę w stopowaniu na truskawki.
I zostało nam <clears throat> trzydzieści minut z buta. Albo jeden stop do miasta. Robimy ostatnie zakupy. W Biedronce jakiś prowiant, zjemy coś pewnie na zimno. I idziemy się wykąpać do znajomych i jedziemy, żeby nam się milej jechało. Jesteśmy już w Czeladzi. I zobaczcie, tutaj mają jeszcze w ogóle święta Bożego Narodzenia. Idziemy do Biedronki zrobić zakupy, zjeść kebaba raczej i uderzamy do Mai i Sławka.
Siemanko, dotarliśmy właśnie na stację na Słowacji. E, no i są piękne widoki, jesteśmy już tacy nakręceni. Jest super. E, Sławek i Maja są ekstra w ogóle, no super nam się trafiło, mamy mega dużo wspólnych tematów. E, cały czas nie zamykają nam się buzie, także podróż będzie przyjemna. Lecimy teraz po jakieś słowackie piwko i zatankować gaz, dlatego że na Shellu tutaj nie ma gazu. I jedziemy dalej. No nie, bo nie mogłem go uruchomić, ale kupiłem nam czeskie, nie czeskie, słowackie piwka, nie? Będziemy próbować. Fajnie. Na promce jakieś wyrwałem po jeden euro.
Łukasz, mistrz promocji.
Kurwa, ja lubię tak po sklepach chodzić, słuchajcie, nie?
Ja nie wiem, ja, ja nienawidzę, nie?
Poważnie.
Ja nie lubię.
Proszę, Maja.
Ja, wiesz, wiesz co ja robię?
Ale Sławek, na, pe- na pewno będziesz prowadził?
Tak. Wiesz co... Nie, nie teraz tak.
Saris, Saris. Aha.
dwanaście procent? Dobra.
Ile ma?
pięć.
A, to lipa.
A <laughs> to nie pi...
Myślałem, że dwanaście?
No.
To trzeba było mówić, bym ci kupił flaszkę od razu.
Tego kup Maringa, jak ja to lubię.
To zdróweczko. Pato podróż.
To się nazywa patopodróż.
Ej, pojebały nam się drogi i jesteśmy w Vegas. Ja.
Myśmy byli na drodze.
Ale był wkurwiony, co? Że musiał wstać. Dobrze, że nie dał le nie lał deszcz, nie? <laughs> Kurwa. No fajnie, nie? Ale zrobiliście nam taką pobudkę, bo ja już wystraszony patrzę ciemno, kurwa, że się nas wywieźli na części, nie?
No.
Ja mówię, ale nas wywieźliście.
A jeszcze dowody przed chwilą chcieli.
No.
Ja, no, mówię, zabiorą nam paszporty, nie?
Granaty nam w dupę wsadzą zaraz, kurwa, będzie, będzie rozjebany.
Ja pierdzielę, faktycznie, nie?
Ale co, wyspaliście się?
Budapeszt.
Ja,
Tak, ja jestem, mam reset, nie? Jak dziecko, piętnaście minut naładowany, no.
ja w ogóle nie zasnęłam.
Republic of Serbia, welcome.
Nie wolno nic nagrywać tam, ale
A to a oni mają moje dane w tym.
A nie.
Co?
Tu gdzieś.
Serbska autostrada.
Szukam, kurwa, czy tu mamy...
Dobra.
Piwa nie ma, ale jest wesoło, nie? Mamy jeszcze tysiąc sto do Ksamilu.
Piwa nie ma, kamera była, kamera mi już sczytała.
Kurde, ej, akcja jest taka, że jest
A piwko jest? Piwko jest? Nie ma piwka?
prohibicja.
Do północy? To jest po północy.
Do północy nie.
A.
Po, a do północy można kupować, po północy nie, tak?
No.
Kurde, jest akcja, nie, że wywalili wszystkie kurwa zakupy na dwór, bo dlatego, że jest k***, nie mogą w środku obsługiwać, nie? I nie ma tak, nie ma gazu, nie ma piwa, jest prohibicja, ale można sobie szybę umyć i pan mówi, że tylko elektryka można ładować jakiś, tak, że hybrydę, co tam?
Nie wiem, kurwa.
Ciekawe, nie? Ale gościu, no mega, nie? Ja na początku zrozumiałem, nie ma kasy, nie? Jakiej kasy? Nie ma kasy, nie ma gazu. <laughs> Beka z tymi... To jest wszystko na zewnątrz, nie? Śmieszne to jest. Dobra, idziemy kupić kawę teraz tutaj do pana. Nie, możemy śpić, nie? Halo? Espresso. A można kawę? Nie. A, nie ma woda, okej. Dziękuję. Serbski jeleń.
No, poszło w live photo, wszystko, więc...
Bum czerang.
Zdrówko.
O, <laughs> przepraszam.
To były niczyje. To normalnie rosły, nie?
Jesteśmy w Belgradzie. Jest cały czas jesteśmy w Serbii, w którymś tankowanie. O, teraz mnie odcięło i żeśmy trochę pospali, nie? Ale jest tam w ogóle już strasznie pięknie. Wszędzie są tutaj góry, wzgórza. Niemożliwe. Ogólnie jest fajnie, no. Jest, są mega rozwinięci tutaj. Ja myślałem, że tu jest w ogóle kozy będą biegać i, i krowy po autostradzie, a tu jest normalnie cywilizacja. O, Macedonia już nas kocha i my Macedonię.
Pieski! Tam drugi, ale fajny.
Takiemu to pasuje.
Siema, siema, jesteśmy właśnie w Macedonii. Nad jeziorem koło miejscowości Ochryda. I tak pięknie to wygląda. Woda jest idealnie czysta. Szukamy sobie jakiegoś miejsca na kawę, bo jesteśmy mega zmęczeni już po podróży. Może zjemy jakiegoś kebaba. Mamy dwie godziny parking. A już jesteśmy łapani właśnie przez panów, łapaczy. Także jest fajnie. Jeszcze tutaj wrócimy, bo jesteśmy tylko przejazdem, jedziemy na Ksamil, ale będzie fajnie.
W Grecji to...
Ale to jest w Grecji tak samo.
W cenie cztery złote.
W Grecji... Nie, wszędzie tutaj na Bałkanach.
Tutaj w tej, na Bałkanach jest tak wszędzie.
Da...
Jesteśmy właśnie na spacerze w Ochrydzie. Po pysznej kawie za cztery złote. Mamy jeszcze godzinę parkingu i jedziemy do Ksamil. Ogarnęliśmy sobie jakieś najtańsze spanie za pięćdziesiąt złotych za dobę na dwie noce, bo będziemy mega pewnie zmęczeni. Ogarniemy sobie pranie, jutro jakieś organizacyjne rzeczy. E, no. No jest pięknie, nie? Dziury po kulach? Nie wiem, może, ale to w sumie fajnie wygląda, bo to jest taki ala amfiteatr, nie? Na ala mszę, czy na coś takiego. Bo to jest katedra, nie?
A no tak, ja musiałem się cofać.
Nie można spotkać w Macedonii takie miejsce, gdzie się można napić wody za darmo. I bardzo to lubimy, dlatego że no w takiej temperaturze nie ma nic lepszego, jak po prostu zimna woda. Prosto ze źródła. Szybkie podsumowanie. Spędziliśmy tutaj półtorej godziny. Jest ogólnie fajnie, bo po pierwsze jest taniej, e, jak w Polsce, jest dużo taniej. E, jest ciepło, jest pięknie, e, ale jeszcze tutaj wrócimy i coś dogramy. Zakupki?
Mleka, maślanki, napoje. Czy bardziej kołe? Orężada? Co to jest? Lemoniada chyba, tak? Ale droga, ej.
Jedziemy na wagę?
Wow. Som bum będzie zajebiście.
Pozdrowienia z Albanii. Most pociągowy Albania.
A tutaj mamy, tak, zaparkował sobie kolega, nie?
Chyba nas zaatakują.
W ogóle zero awaryjnych, tam nas wszyscy mijają, my stoimy. A tutaj możecie zobaczyć, to się nazywa prawdziwy ambulans, nie? Nie jakieś tam dziadostwo wami, to jest ambulans. cztery na cztery. Fajnie, w ogóle mamy tutaj chyba jakiś ten offroad, co? Na crossach, widzieliście?
Mhm.
Elegancko.
O ja, teraz...
Ej, ale akcja, co tu się dzieje w ogóle? Ej, ci sobie stanęli na środku, robią sobie tam zdjęcia albo coś.
Kurwa, tam ci jest to.
O co chodzi w ogóle?
Pokazuje, że mamy jechać.
To jedziemy, ej, jedziemy.
Ale akcja, ej, stanął na środku, nie? Albański Mercedes w ogóle, beka. Chyba po lewej masz szerzej, co?
A pokazuje, że mamy...
Kurwa, nie wiem, zobacz, najwyżej tu wpadniemy. A jak my tu wpadniemy, to dopiero będzie beka.
No, nie wpadniemy.
Mamy rawkę, to jest zapomniałam. Czemu?
No, żeby ciężarówka. On pomaga jej.
Kurwa, krowy wszędzie. Elo, mordo! Ona jest przypięta. Nie. O, cześć.
Siema.
Widziałem krowę. U nas krowy nie ma.
Ja cię tam krow.
Patrzcie, a to są chyba te fermy krewetek, nie? Albo jakichś innych ryb. No, krewetki albo coś tam.
Ale fajny znak.
Przejechaliśmy. <laughs> W Albanii można wszystko.
Nic nie ma?
Szybkie nagranie, dotarliśmy już na miejsce do hotelu i jesteśmy po prysznicu i lecimy coś zjeść. Zalinkujemy wam w opisie knajpę, w której e, będziemy. Jest to ponoć jedno z lepszych miejsc i jedno z tańszych miejsc w Ksamilu, gdzie możemy zjeść e, albańskiego kebaba. Także zerkajcie na dół.
Pomóż nam się rozwijać. Zasubskrybuj nasz kanał, polub i odwiedź nasze profile społecznościowe.